7 czerwca 1986 roku w Sztokholmie rozpoczęła się legendarna trasa zespołu Queen. Promowali wtedy 12. studyjny album nazwany A Kind of Magic, dlatego też trasa została nazwana Magic Tour. 20. koncert odbył się w Wiedniu. Było to 22 lipca. Następnego dnia bardzo nietypowo, bo wodolotem zespół przypłynął do Budapesztu. Na tym nabrzeżu witały ich tłumy. 4 dni później mieli dać największy koncert, jaki kiedykolwiek zachodni zespół zagrał za żelazną kurtyną. Ten odcinek będzie inny niż dotychczasowe. Nie będę Wam opowiadał o płytach, ale opowiem Wam o historycznym koncercie. Zapraszam na spacer po stolicy Węgier z grupą Queen. Wyjątkowo epizod dotyczący Queen podzieliliśmy na dwa odcinki. Rockowy kolaż Magdy znajdzie się w drugiej części jako podsumowanie całości. Trasa koncertowa Magic Tour była trasą wyłącznie europejską. Obejmowała 26 koncertów w większości stadionowych. Były też występy plenerowe jak ten w Slane Castle w Irlandii i kilka razy zespół zagrał w halach. Tak było m.in. w Wiedniu. Jednak węgierski koncert miał być wyjątkowy i musiał odbyć się na największym stadionie w kraju. Areną tego historycznego wydarzenia został budapesztański Népstadion, czyli Stadion Ludowy. Dlaczego w ogóle muzycy Queen wystąpili z tak ogromnym show na Węgrzech? Przecież władze całego komunistycznego bloku wschodniego nie przepadały za zachodnimi gwiazdami rock'n'rolla. Po pierwsze, zdeterminowani byli sami muzycy, którzy być może w ten sposób chcieli przełamać pewną barierę i zapoczątkować wielkie koncerty tam, gdzie były one dotychczas niedostępne. Istotny był jednak bardzo specyficzny model węgierskiego komunizmu, zwany potocznie komunizmem gulaszowym. Chyba w żadnym innym kraju wschodniej Europy tamtych czasów władza komunistyczna nie doczekała się takiej społecznej akceptacji jak właśnie na Węgrzech. Jeszcze w 1956 roku krwawo zostało stłumione węgierskie powstanie, a jego lider Imre Nagy został przez ówczesne władze zamordowany. Jednak już niedługo później reżim, na czele którego stał János Kádár, skupił się po prostu na podnoszeniu poziomu życia obywateli.
Trzeba przyznać, że zrobiono to na tyle skutecznie, że na Węgrzech nigdy później nie było już takich strajków jak te, które przetoczyły się przez Polskę, ani nawet większych demonstracji, nie mówiąc już o ulicznych walkach ze służbami bezpieczeństwa. Zdecydowanie wyższego standardu życia nad Dunajem mógł doświadczyć każdy polski turysta wyjeżdżający do tego bratniego kraju na wakacje. Hitem były wtedy kempingi nad węgierskim morzem, czyli Balatonem. Odkąd w 1981 roku Węgry przystąpiły do Międzynarodowego Funduszu Walutowego, ich drzwi były coraz szerzej otwarte na zachodnie dobra. Kulturę również. No właśnie, wrócimy za chwilę do kultury, a konkretnie do muzyki, bo jeżeli chodzi o węgierską politykę, to może ona budzić obrzydzenie, zwłaszcza dzisiaj, w kontekście wojny na Ukrainie. O tym słynnym pomniku Holokaustu przedstawiającym buty na brzegu Dunaju mówił niedawno prezydent Zełenski, chcąc uświadomić Węgrom, jakich okrucieństw dopuszczają się Rosjanie na Ukrainie. Na razie te apele trafiają w próżnię, a w węgierskich rządowych mediach sączy się propaganda podobna do tej moskiewskiej. Kultura kojarzy się znacznie przyjemniej, bo Węgrzy w słusznie minionej epoce mieli swoją gwiazdę muzyki. Mam na myśli zespół Omega, który w 1969 roku wylansował wielki hit Gyöngyhajú lány, po polsku Dziewczyna o perłowych włosach.
Igen, jöttek gyöngyhajú lány, álmodtam vagy igaz talán. Égett a föld az ég, zöld meg kék, mint
A teraz szczególne miejsce zarówno dla mnie, jak i rockowych Węgrów. A może powinienem powiedzieć punk rockowych? Węgrzy mają swojego przedstawiciela w Rock and Roll Hall of Fame. To Tomasz Erdei, znany jako Tommy Ramone, współzałożyciel, perkusista, a także producent słynnej grupy Ramones. Urodził się i mieszkał tutaj w Budapeszcie. Wraz z rodzicami wyjechał z Węgier do Stanów Zjednoczonych podczas rewolucji w 1956 roku. Uwielbiam Ramonesów i o nich też zrobimy odcinek. Jeżeli chodzi o zapis tego węgierskiego koncertu, to kilkukrotnie spotkałem się z narzekaniami zachodnich dziennikarzy na te niepotrzebne ich zdaniem ujęcia zespołu spędzającego czas w Budapeszcie. Rzeczywiście z dzisiejszej perspektywy niektórym może się to wydawać dziwne. Kiedy montujemy ten materiał w 2022 roku, na przestrzeni kilku tygodni w Polsce wystąpiły takie zespoły jak Guns N' Roses, Coldplay, Pearl Jam czy Iron Maiden. Tymczasem obecność choćby jednej gwiazdy tego formatu w bloku wschodnim do roku 89 była wydarzeniem epokowym, o którym pisano książki. Nie ma się co dziwić, że Węgrzy nie opuszczali muzyków Queen nawet na krok.
Na początku filmu powiedziałem, że Queen miał być pierwszym zachodnim zespołem, który zagra wielki stadionowy koncert za żelazną kurtyną. Pierwszym artystą, który to zrobił, był Louis Armstrong, który w 1965 roku zgromadził 80 tysięcy ludzi na stadionie w Budapeszcie. Tak, również na Népstadionie. A jeżeli chodzi o nowszą historię, to rok przed koncertem Queen, bo w maju 85 zawitał do Budapesztu inny wspaniały zespół. Dire Straits promowali tutaj swój album Brothers in Arms. Mark Knopfler i jego koledzy dali 4 koncerty w Budapeszcie. Były to jednak występy na mniejszą skalę, bo wszystkie były halowe. Odbyły się w starej hali, która nazywała się wtedy Budapest Sport Szarnok.
Interview? Oh, don't be ridiculous.
Przypominam, że zespół pojawił się w stolicy Węgier 23 lipca, a koncert był dopiero 27. Przez 4 dni towarzyszyły im kamery, dzięki czemu więcej wiemy o ich pobycie w Budapeszcie. Zamieszkali w hotelu Intercontinental. Przy tej okazji przedstawmy słynny, legendarny skład zespołu. Początkowo gitarzysta Brian May i perkusista Roger Taylor tworzyli formację Smile. W 1970 roku dołączył do nich wokalista, czyli Freddie Mercury, który zaproponował nazwę Queen. Natomiast rok później czwartym członkiem zespołu został basista John Deacon. Celowo zaznaczyłem, że to legendarny skład. Dla wielu fanów legendarny i jedyny. W tej grupie jestem również ja. Węgrzy zadbali o to, żeby muzycy Queen nie nudzili się w dni poprzedzające koncert, ale takiej okazji jak wizyta Queen na Węgrzech nie mogła przepuścić również brytyjska ambasada, która 24 lipca wydała oficjalne przyjęcie na cześć zespołu. W tamtych latach dyplomaci brytyjscy zajmowali ten okazały budynek. Wtedy też wszyscy wpisali się do księgi pamiątkowej. Do dzisiaj zachowały się zaproszenia wystosowane na tę uroczystość. Queen to nigdy nie był zespół jednego człowieka i muzyków mu akompaniujących. Każdy z członków grupy komponował nowe utwory, każdy był świetny w swoim fachu i każdy dawał z siebie maksimum, aby mogły powstać te wszystkie wspaniałe albumy. Co jednak zrozumiałe, największe emocje wśród fanów budził frontman, czyli legendarny Freddie Mercury. W Budapeszcie kamery skupiały się przede wszystkim na nim. Nie mogliśmy nie pokazać pięknego węgierskiego parlamentu. Kiedy Freddie go zobaczył płynąc Dunajem, żartował sobie pytając, czy jest na sprzedaż.
The House of Parliament? Is it for sale? How many bedrooms? Do they have enough servants' quarters? Not a good thing to say in this country.
No, sorry, I didn't say that.
Wiemy, że na Węgrzech, podobnie jak podczas całej trasy Magic Tour, Freddiemu towarzyszyła Mary Austin. Jego była partnerka z lat 70. pracowała później dla niego jako menedżer, ale była przede wszystkim jego największą przyjaciółką. Sam Freddie mówił, że była prawdziwą miłością jego życia, a związek z nią traktował jak małżeństwo. Nawet na tych krótkich migawkach z Budapesztu można dostrzec, że oboje byli dla siebie bardzo ważni.
Virágon, virágon.
Także z Mary Austin wybrał się do małego miasteczka Szentendre, oddalonego około 20 km od Budapesztu. Tam wokalista Queen zrobił dosyć spore zakupy w sklepie z antykami. Roger Taylor, komponując utwór I'm in Love with My Car ze słynnego albumu Queen A Night at the Opera, dał do zrozumienia, że jest fanem motoryzacji. Na Węgrzech dostał szansę zaprezentowania swoich umiejętności jako kierowca. Słynny tor wyścigowy Hungaroring został ukończony ledwie 4 miesiące przed koncertem. Perkusista, co prawda nie bolidem, ale go-kartem, mógł przetestować jego nawierzchnię przed pierwszym Grand Prix Formuły 1, które odbyło się tutaj 2 tygodnie po koncercie Queen.
Cause I'm having a good time, having a good time. I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva.
Natomiast dzień przed węgierskim koncertem na Rogera czekała jeszcze jedna niespodzianka. 26 lipca 1986 roku obchodził on swoje 37. urodziny i z tej okazji koledzy oraz cała ekipa wyprawili mu przyjęcie. Dosyć nietypową formę spędzenia czasu przed koncertem zafundowano Brianowi Mayowi. Widzimy go początkowo, jak siedzi w rikszy w parku i rozdaje autografy, a później odbywa krótki lot balonem. Właściwie to nie tyle lot, co po prostu wzniesienie się na pewną wysokość i podziwianie stolicy Węgier z tej perspektywy. Ta atrakcja jest dostępna w Budapeszcie do dzisiaj. Najmniej czasu poświęcono Johnowi Deaconowi, no ale to również zdecydowanie najspokojniejszy członek Queen. Możemy go zobaczyć, jak spaceruje wzdłuż Dunaju, spędza czas w ogródku restauracyjnym, a później prowadzi krótką konwersację z przypadkową dziewczynką. Wróćmy do Freddiego. Zbliżał się koncert i należało przeprowadzić próbę. Na filmie widzimy, jak Freddie ćwiczy głos na jeszcze pustym stadionie. W pewnym momencie na scenie pojawia się delegacja złożona z kilku osób, pragnących poczęstować wokalistę Queen tradycyjnym węgierskim alkoholem palinką.
Palinka to owocowy alkohol, wódka lub brandy, chociaż w Polsce ludzie twierdzą, że to po prostu węgierski bimber. Być może dlatego, że w zależności od ilości destylacji zawartość alkoholu w tym trunku może sięgać nawet 70%. Do produkcji palinki używa się owoców lub ich wytłoczyn. Najpopularniejsze są śliwki, gruszki, morele i jabłka. Spróbujmy palinki. It's Hungarian and it's delicious.
Look, it's Hungarian. <laughs> Ow, and it's delicious.
Some more?
Wow, it's strong.
Okay, I shall have one. It is.
Tym bardzo miłym i bardzo smacznym jednocześnie akcentem kończymy pierwszą część. W kolejnej będę Wam już opowiadał o samym koncercie. Do zobaczenia niebawem.